To, co wydarzyło się po rozwodzie Kasi Cichopek i Marcina Hakiela, wstrząsnęło całym show biznesem. Polska nie była przygotowana na to, co aktorka w końcu odważyła się ujawnić. Kiedy w jednym z najnowszych wywiadów przerwała milczenie, jej słowa rozniosły się po sieci jak burza, a portale plotkarskie nie nadążały z publikowaniem kolejnych nagłówków. Kasia Cichopek, dotąd spokojna i powściągliwa, tym razem nie zostawiła żadnych niedomówień. Powiedziała wszystko. Jasno, twardo i z emocjami, które do tej pory ukrywała za uśmiechem. Widzowie programu Pytanie na śniadanie, w którym występuje, nie dowierzali, że ta pełna energii kobieta nosiła w sobie tyle bólu. Internet eksplodował. Komentarze pod postami aktorki zalała fala wsparcia, ale też zaskoczenia. Niektórzy pisali, że nikt nie spodziewał się takiego obrotu spraw, inni otwarcie przyznawali, że teraz dopiero widać, kto mówił prawdę. Media społecznościowe stały się areną gorących dyskusji, a nazwisko Hakiel pojawiało się we wszystkich nagłówkach. Reakcje przyjaciół pary, innych celebrytów i dziennikarzy były skrajne. Od współczucia po szok. Wystarczyło kilka zdań, by zmienić sposób, w jaki opinia publiczna patrzy na jedno z najbardziej rozpoznawalnych małżeństw polskiego show biznesu. Wypowiedź Cichopek została nazwana przez niektórych emocjonalną bombą. Inni mówili o oczyszczeniu po latach milczenia. Telewizje śniadaniowe i portale rozrywkowe natychmiast zaczęły analizować każde jej słowo, a eksperci od wizerunku zastanawiali się, czy to moment ostatecznego odcięcia się od przeszłości. W tle pulsowała atmosfera sensacji, niedowierzania i napięcia, które w kilka godzin przerodziło się w medialne trzęsienie ziemi. Wszyscy chcieli wiedzieć, co dokładnie się stało, a Polska znów mówiła tylko o jednym, o Kasi Cichopek i Marcinie Hakielu, o miłości, która stała się sceną dramatycznych emocji i o prawdzie, która po latach ciszy w końcu ujrzała światło dzienne. Gdy Kasia Cichopek pojawiła się na nagraniu w studiu TVP, nikt nie spodziewał się, że to właśnie tam rozegra się medialne trzęsienie ziemi. Wystarczyło kilka minut rozmowy, by w powietrzu dało się wyczuć napięcie, które narastało z każdym jej słowem. Kamery uchwyciły moment, w którym głos aktorki lekko zadrżał, a w oczach pojawił się błysk zdeterminowania. Wtedy wszystko stało się jasne. Kasia postanowiła przerwać milczenie i ujawnić to, co od miesięcy krążyło w plotkach i niedopowiedzeniach. Słowa o kulisach rozstania z Marcinem Hakielem wstrząsnęły nie tylko widzami, ale również środowiskiem medialnym. Redakcje największych portali rozrywkowych natychmiast zaczęły aktualizować strony główne, a zdjęcia Kasi, wyraźnie poruszonej, obiegły sieć w rekordowym tempie. Internauci nie mogli oderwać wzroku od krótkiego fragmentu nagrania, który w ciągu kilku godzin stał się wiralem. W komentarzach dominowały słowa niedowierzania, współczucia, ale i podziwu za odwagę.
Współpracownicy z planu serialu M jak Miłość przyznawali, że od dawna przeczuwać można było, iż za kulisami dzieje się coś, o czym nikt nie mówił głośno. Jeden z operatorów wspominał, że podczas nagrań Kasia potrafiła przez długie minuty trzymać emocje na wodzy, po czym nagle znikała w garderobie i zamykała się sama w ciszy. Teraz te zachowania nabrały nowego znaczenia. Dziennikarze doszukiwali się w jej dawnych postach i wystąpieniach subtelnych znaków, które dziś wydają się oczywiste. W jednym z wywiadów sprzed roku pojawiło się zdanie o utracie zaufania i potrzebie odbudowania siebie, które wówczas zinterpretowano jako refleksję o życiu zawodowym. Dziś brzmi jak wyznanie kobiety, która przeżywała wewnętrzną walkę. Kiedy ujawniono, że w ostatnich miesiącach małżeństwa między nimi dochodziło do napięć związanych z karierą, podróżami i publicznym wizerunkiem, opinia publiczna zareagowała jak na filmowy scenariusz. Pojawiły się spekulacje, że za fasadą idealnego związku kryły się długie rozmowy pełne emocji, niedopowiedzeń i wzajemnych żalów. Ludzie zaczęli przypominać sobie wspólne występy pary w programach telewizyjnych, analizując każdy gest, każde spojrzenie. Jeden z odcinków Tańca z Gwiazdami, w którym Hakiel i Cichopek wystąpili razem po latach, stał się przedmiotem szczegółowych analiz internautów, którzy wskazywali momenty, gdzie, jak twierdzą, widać było chłód i dystans między nimi. Zdjęcia z wakacji, na których aktorka spoglądała w dal z zamyśleniem, nabrały teraz zupełnie nowego znaczenia. W mediach pojawiły się komentarze przyjaciół, którzy mówili o trudnych miesiącach milczenia i o tym, jak ciężko było Kasi udźwignąć ciężar publicznej oceny. Na Instagramie tysiące osób publikowało wpisy ze słowami wsparcia, a hasztagi z jej imieniem trafiły na listy trendów. W ciągu jednej doby jej nazwisko przewinęło się w serwisach informacyjnych częściej niż jakiegokolwiek innego celebryty. Telewizje śniadaniowe prześcigały się w zapraszaniu ekspertów od relacji, którzy próbowali analizować, co mogło doprowadzić do tak gwałtownego ujawnienia emocji. Jedna z psycholożek zauważyła, że reakcja Kasi była efektem lat tłumienia prawdy i konieczności zachowania pozorów wizerunku idealnej pary. Dla mediów to była prawdziwa sensacja, dla fanów emocjonalny cios. Wielu z nich dorastało, oglądając tę parę na ekranie, śledząc ich wspólne projekty, a teraz obserwowali, jak wszystko, co wydawało się pewne, rozpadło się na oczach całej Polski. Kiedy w sieci zaczęły krążyć niepublikowane wcześniej zdjęcia z ich prywatnych archiwów, atmosfera osiągnęła punkt wrzenia. W jednym z kadrów widać ich razem podczas rodzinnego spaceru. On patrzy gdzieś w bok, ona trzyma w dłoni telefon i zdaje się ukrywać łzy. Fotografia, która jeszcze kilka lat temu wydawałaby się zwyczajna, teraz stała się symbolem kryzysu. Cichopek, choć emocjonalnie obnażona przed milionami, zyskała coś, czego wcześniej jej brakowało. Autentyczność. W oczach fanów przestała być telewizyjną ikoną idealnej kobiety. Stała się kimś bliskim, prawdziwym, kimś, kto mimo blasku fleszy doświadcza bólu, rozczarowania i ludzkiej słabości. Media zaczęły mówić o niej jako o symbole odwagi kobiet, które nie boją się mówić prawdy. Z każdym dniem rosło napięcie, a wątek jej wyznania zdominował wszystkie serwisy plotkarskie i informacyjne.
Reporterzy śledzili każdy jej krok, a każde nowe zdjęcie publikowane w mediach społecznościowych analizowano jak fragment układanki. Cała Polska czekała na dalszy ciąg tej historii, która z emocjonalnego wyznania przerodziła się w narodowy fenomen. Kiedy emocje po wywiadzie zaczęły opadać, wydawało się, że sprawa przycichnie, lecz wtedy pojawiły się nowe nagrania, które dolały oliwy do ognia. W jednym z popularnych programów rozrywkowych opublikowano fragment kulis, w których Kasia Cichopek rozmawia z dziennikarzem po zakończeniu emisji. Kamera uchwyciła moment, w którym aktorka, zmęczona i wzruszona, mówi cicho, że przez lata próbowała chronić rodzinę, że nie chciała, aby cokolwiek wyszło na jaw, bo zależało jej na dzieciach. Ten materiał, choć krótki, wystarczył, by wywołać kolejną falę poruszenia. Komentarze w sieci eksplodowały, a pod każdym postem pojawiały się tysiące reakcji. Fani pisali, że teraz rozumieją jej milczenie, że wreszcie odważyła się być sobą. Jednocześnie nie brakowało głosów krytycznych wobec Marcina Hakiela, który w przeszłości wielokrotnie wypowiadał się o rozstaniu w tonie pełnym żalu. Teraz, po rewelacjach Kasi, jego słowa zaczęły być odbierane w zupełnie innym świetle. W ciągu kilku dni od emisji wywiadu pojawiły się zdjęcia z planu, na których widać aktorkę, jak opuszcza studio w towarzystwie ochrony i najbliższych współpracowników z twarzą zasłoniętą okularami przeciwsłonecznymi. Media donosiły, że po ujawnieniu prawdy spędziła kilka dni poza Warszawą, w domu swojej rodziny, z dala od kamer. Paparazzi próbowali uchwycić każdy jej krok, a portale plotkarskie zamieniały każdy gest w tytuł artykułu. W międzyczasie do mediów zaczęły trafiać wypowiedzi osób z otoczenia Marcina Hakiela. Niektórzy bronili tancerza, mówiąc, że jego milczenie jest formą obrony. Inni sugerowali, że Kasia przez lata znosiła więcej niż ktokolwiek przypuszczał. W jednym z popularnych talk show pojawił się gość z branży telewizyjnej, który przyznał, że już kilka lat wcześniej dochodziły do niego sygnały o napięciach między małżonkami, ale nikt nie chciał w to wierzyć. To był kolejny punkt zapalny. Społeczne emocje sięgnęły zenitu, a każdy kolejny dzień przynosił nowe informacje. Na Instagramie zaczęły krążyć zdjęcia sprzed lat, na których Cichopek i Hakiel pozują razem na czerwonym dywanie, promieniejąc uśmiechem. Teraz te same fotografie wyglądały jak kadr z innej epoki, z czasu, gdy wszystko wydawało się jeszcze możliwe. Internauci zestawiali je z aktualnymi ujęciami, gdzie oboje wydają się odmienieni, dojrzali, ale też naznaczeni doświadczeniem. Dziennikarze analizowali każdy szczegół, gesty, spojrzenia, słowa, które w przeszłości brzmiały jak zwykłe wypowiedzi, a teraz nabrały symbolicznego znaczenia. W jednym z archiwalnych wywiadów z 2019 roku Kasia powiedziała, że najtrudniejsze w miłości jest zaufanie, bo czasem człowiek nie widzi, że traci grunt pod nogami. Wtedy nikt nie zwrócił na to uwagi, dziś cytat ten obiegł wszystkie media. W studiach telewizyjnych debatowano o tym, czy ujawnienie tak osobistych informacji było aktem odwagi czy desperacji, a widzowie wciąż komentowali, że tak szczerego momentu w polskim showbiznesie nie widziano od lat.
W tle wydarzeń pojawiały się nowe szczegóły. Znajomi pary opowiadali o sytuacjach, które teraz nabierały sensu, o nagłych wyjazdach, nieoczekiwanych zmianach planów, długich przerwach w występach telewizyjnych. Jedna z osób z produkcji wspomniała, że w ostatnim roku małżeństwa Kasia coraz częściej przychodziła na plan sama, skupiona, odcięta od świata, a telefon odbierała tylko w przerwach. W tamtym czasie wszyscy myśleli, że to kwestia przemęczenia. Dziś wiadomo, że w jej życiu prywatnym trwał cichy kryzys. Po ujawnieniu prawdy wielu fanów zaczęło pisać listy i wiadomości, w których dziękowali jej za szczerość. Jedna z kobiet napisała, że historia Kasi dała jej siłę, by zakończyć własny toksyczny związek. Takich historii było setki, a każda kolejna pokazywała, że ten medialny wstrząs stał się czymś więcej niż tylko plotką. Stał się zjawiskiem społecznym. W tym czasie Kasia, mimo ogromnej presji, pojawiła się ponownie w telewizji, zachowując spokój i uśmiech, ale w oczach widać było, że przeżywa wszystko bardzo głęboko. Widzowie mówili, że nigdy nie była tak prawdziwa. Redakcje największych stacji analizowały reakcje w czasie rzeczywistym, oglądalność programów z jej udziałem biła rekordy, a każdy nowy odcinek Pytania na śniadanie z Cichopek w roli prowadzącej generował tysiące komentarzy. Widać było, że Polska patrzy na nią z mieszanką szacunku, współczucia i fascynacji. Wizerunek kobiety, która przez lata była ikoną uśmiechu, teraz zyskał nowy wymiar. Stała się symbolem siły, odwagi i prawdy, nawet jeśli ta prawda kosztowała ją wszystko. Największe emocje po wyznaniu Kasi Cichopek rozegrały się nie tylko w mediach, ale także w jej najbliższym otoczeniu. Rodzina, która przez lata trzymała się z dala od blasku reflektorów, nagle znalazła się w centrum uwagi. W pierwszych godzinach po emisji wywiadu dziennikarze próbowali dotrzeć do rodziców aktorki, jednak ci milczeli, jakby nie chcieli dolewać oliwy do ognia. Dopiero po kilku dniach matka Kasi została zauważona przez reporterów przed jednym z warszawskich sklepów. Zdjęcia obiegły internet błyskawicznie. Na twarzy kobiety widać było zmęczenie i napięcie, a jej słowa wypowiedziane półgłosem brzmiały jak próba obrony córki. Powiedziała, że najważniejsze jest teraz, by dzieci Kasi miały spokój. To krótkie zdanie wywołało falę komentarzy i interpretacji, bo po raz pierwszy ktoś z rodziny odniósł się wprost do dramatycznych wydarzeń. W mediach społecznościowych pojawiły się domysły, że ujawniona prawda mogła rozbić nie tylko dawny związek, ale też wstrząsnąć relacjami wewnątrz rodziny. Znajomi Cichopek opowiadali, że przez lata rodzice aktorki obserwowali z niepokojem, jak medialny nacisk i plotki wpływały na ich córkę. Po rozwodzie, który był jednym z najbardziej komentowanych rozstań w Polsce, bliscy próbowali chronić ją i dzieci przed opinią publiczną. Teraz jednak, gdy prawda wyszła na jaw, wszystko powróciło ze zdwojoną siłą. Ojciec Kasi, znany z powściągliwości, miał podobno powiedzieć, że jego córka w końcu uwolniła się od ciężaru, który nosiła zbyt długo. To zdanie przytaczane przez jeden z tygodników wstrząsnęło opinią publiczną. Pojawiły się spekulacje, że rodzina wiedziała znacznie więcej niż kiedykolwiek ujawniono.
Widziano ich wspólnie na jednym z warszawskich osiedli, gdzie reporterzy uchwycili moment emocjonalnego spotkania. Kasia wtulała się w ramiona matki, a łzy spływały po jej policzkach. Zdjęcie trafiło na pierwsze strony portali, a internauci uznali je za symbol oczyszczenia i solidarności rodzinnej. W międzyczasie głos zabrali także znajomi Marcina Hakiela. Część z nich próbowała łagodzić napięcie, inni jednak potwierdzali, że sytuacja między małżonkami od dawna była napięta. W programie śniadaniowym emitowanym kilka dni później jeden z dawnych kolegów pary ze świata tańca powiedział, że już podczas wspólnych występów widać było narastający dystans. Słowa te podsyciły tylko ogień emocji. Wszyscy zaczęli szukać potwierdzenia, że konflikt między Cichopek a Hakielem nie był tylko wynikiem zmęczenia związkiem, lecz konsekwencją głębszych różnic. W sieci zaczęły krążyć niepublikowane wcześniej nagrania z prób tanecznych sprzed lat, gdzie między partnerami widać było chłód i brak kontaktu wzrokowego. Komentarze nie pozostawiały wątpliwości. Fani analizowali każdy gest, każde spojrzenie, dopatrując się w nich znaków nadchodzącego końca. W tym samym czasie przyjaciele Kasi mówili o niej z ogromnym podziwem. Jedna z bliskich znajomych przyznała anonimowo w rozmowie z magazynem, że Kasia długo nie chciała ujawniać niczego, by nie skrzywdzić dzieci. Dopiero po latach uznała, że prawda musi wyjść na światło dzienne, bo milczenie niszczyło ją od środka. Te słowa stały się wiralem, a internauci zaczęli publikować posty z hashtagiem wspierającym aktorkę. Emocje sięgnęły zenitu, gdy paparazzi uchwycili moment, w którym Kasia wraz z dziećmi opuściła Warszawę i udała się na krótki pobyt do Zakopanego. Zdjęcia zrobione na tle górskich szczytów, gdzie aktorka trzymała syna za rękę, obiegły media z prędkością błyskawicy. Wyglądała na spokojną, choć w jej oczach wciąż widoczny był cień zmęczenia. Dziennikarze pisali, że to symboliczna ucieczka od zgiełku, próba odzyskania równowagi po burzy. Rodzina i przyjaciele otoczyli ją wsparciem, a wiele osób z branży rozrywkowej publicznie okazywało solidarność. Wystarczyło kilka dni, by ten gest jedności przerodził się w masowe poruszenie. Znani aktorzy, prezenterzy i tancerze publikowali w sieci słowa wsparcia. Nawet osoby, które nigdy wcześniej nie komentowały życia prywatnego Cichopek, teraz pisały, że podziwiają jej odwagę. W redakcjach tabloidalnych zapanowało prawdziwe oblężenie. Każdy chciał zdobyć choć jedno nowe zdjęcie, jedną wypowiedź, jedno zdanie z otoczenia aktorki. Niektórzy twierdzili, że to najgłośniejszy moment w polskim show biznesie od wielu lat. A jednak mimo całej burzy medialnej rodzina Kasi trzymała się razem, unikając publicznych konfliktów. Ich milczenie było wymowniejsze niż tysiące słów, a w oczach opinii publicznej stali się symbolem siły, lojalności i solidarności wobec prawdy, która po latach milczenia wreszcie została wypowiedziana.
Reakcja fanów po wyznaniu Kasi Cichopek przeszła wszelkie oczekiwania. Internet zamienił się w pulsującą falę emocji, która rozlała się po całym kraju. Media społecznościowe eksplodowały w ciągu kilku godzin od publikacji wywiadu, a nazwisko aktorki pojawiało się w tysiącach postów, komentarzy i relacji. Na forach, w grupach dyskusyjnych i na portalach rozrywkowych toczyły się niekończące się rozmowy, a każde słowo wypowiedziane przez Cichopek analizowano z chirurgiczną precyzją. Widzowie, którzy przez lata śledzili jej karierę, pisali, że czują się, jakby odkryli zupełnie nową osobę. Niektórzy przyznawali, że po raz pierwszy zobaczyli w niej kobietę z krwi i kości, a nie tylko uśmiechniętą twarz z telewizji. Pod jej zdjęciami pojawiały się tysiące serduszek, emotikon łez i długie komentarze pełne wsparcia. Ludzie pisali o własnych przeżyciach, o tym, jak historia Cichopek odzwierciedla ich życie, o tym, że odwaga, z jaką opowiedziała swoją prawdę, dodała im siły. Wśród fanów narodził się swoisty ruch solidarności. Powstawały posty, hasztagi, a nawet krótkie filmiki, w których kobiety z całej Polski dziękowały aktorce za jej szczerość. Popularne influencerki nagrywały relacje, w których mówiły o tym, jak ważne jest, by nie bać się mówić głośno o bólu i trudnych emocjach. Niektóre profile fanowskie, które od lat publikowały kadry z seriali z udziałem Cichopek, teraz zamieniły się w miejsca wsparcia i refleksji. Komentarze pod jej wpisami przybierały formę listów pełnych współczucia i podziwu. Jeden z użytkowników napisał, że jej wyznanie przypomniało mu, że za każdym zdjęciem w mediach społecznościowych kryje się historia, której nikt nie zna. Takich głosów było tysiące. W tym samym czasie portale informacyjne prześcigały się w publikowaniu nowych artykułów. Nagłówki krzyczały o emocjonalnym przełomie, o nowym rozdziale w życiu gwiazdy, a w komentarzach internauci tworzyli własne teorie i interpretacje. Widzowie programu, w którym padły te słowa, masowo wracali do nagrania, by obejrzeć je jeszcze raz, tym razem zwracając uwagę na każdy gest, każde drgnienie głosu. Fragment, w którym Kasia z trudem powstrzymuje łzy, stał się jednym z najczęściej udostępnianych wideo w polskim internecie. W ciągu kilku dni wyświetlenia przekroczyły miliony, a media zaczęły mówić o fenomenie emocjonalnej szczerości, który poruszył cały kraj. Nawet osoby spoza świata show biznesu, politycy, sportowcy i dziennikarze komentowali sprawę, przyznając, że tak autentycznego momentu nie widziano od dawna. Jedna z gazet porównała wyznanie Cichopek do symbolicznego aktu odwagi kobiet, które po latach milczenia decydują się mówić prawdę. W komentarzach pod artykułami można było znaleźć emocje w czystej postaci, od łez po gniew, od solidarności po zaskoczenie. Wielu fanów Marcina Hakiela przyznało, że teraz zaczynają rozumieć zachowanie aktorki po rozwodzie. W sieci krążyły memy, porównania i przeróbki, ale wśród nich dominował ton refleksji. Dla wielu Polaków Kasia stała się symbolem przełomu, osoby, która nie ucieka od prawdy, nawet jeśli ta jest trudna. W telewizji emitowano specjalne odcinki programów poświęconych tej sprawie. W studiach zapraszano ekspertów od komunikacji, psychologów i socjologów, którzy analizowali wpływ emocjonalnych wyznań gwiazd na społeczeństwo.
W jednym z programów padło zdanie, że Cichopek nie tylko opowiedziała o swoim życiu, ale też otworzyła przestrzeń dla tysięcy ludzi, by mogli opowiedzieć o swoim bólu. Na portalach opiniotwórczych pojawiały się felietony i analizy, które podkreślały, że w erze idealnych obrazków na Instagramie taka szczerość jest aktem odwagi. Wśród fanów panowała atmosfera wzruszenia, a jednocześnie czujności. Wszyscy czekali, co będzie dalej, jak zareaguje Hakiel, czy pojawi się jego stanowisko. Kasia Cichopek pokazała Polsce coś, czego dawno nikt nie miał odwagi zrobić, że prawda, nawet bolesna, ma moc oczyszczającą. W jej spojrzeniu nie ma już strachu, jest spokój kobiety, która przeszła przez burzę i wyszła z niej silniejsza niż kiedykolwiek. Jej historia to nie tylko opowieść o końcu miłości, ale o odzyskaniu samej siebie, o odwadze, która inspiruje tysiące innych kobiet, by mówiły głośno o tym, co czują. W świecie pełnym pozorów Kasia przypomniała, że szczerość jest największym aktem siły. Niech ta historia stanie się przestrogą, ale też światłem dla wszystkich, którzy walczą o swoje szczęście. Jeśli poruszyła Cię odwaga i autentyczność Kasi Cichopek, zostaw serce pod tym materiałem, udostępnij go dalej, aby prawda mogła dotrzeć do jeszcze większej liczby ludzi i koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych niezwykłych historii, które poruszają do głębi.